Witamy, wa, witam widzowie. To jest Live S dwa. Robimy go. Tak. Po raz pierwszy w historii Live S dwa. Znaczy kolejny już w historii, bo w jeden Live S dwa był. Zobaczymy, jak czy ta gierka. To, co macie na górze, ten napis. Ee, nie, chyba live mi ścina, ale nie wiem. No, zobaczymy sobie. Anuluj. Mm, siemanko, siemanko widzowie, to jest live. Ja sobie coś jeszcze sprawdzę, zaraz zaczynamy jechać. Już chwilę. Y, już zaczynamy. Dobra, ee, zmień karierę, my sobie zmieniamy. Ee, a może być. Dobra. Wybierz karierę. Kontynuuj karierę. Dobra, nie wiem, czy to mam jakiś zapasowy. Nie przypadkiem. No, o, o, wow, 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 wow. Wykryto zmiana w grze. Aby uniknąć problemów z zgodnością zapisów gry spowodowanych zmianami w świecie gry, wszelkie niedokończone zasady zostały anulowane bez kary dla ciebie. No i git. Eee, o, ok. Eee, witamy w nowym ekranie głównym. Stąd możesz uzyskać dostęp do wszystkich funkcji gry. Kontynuuj. Poniższe menu główne zapewniają bezpośredni dostęp do wszystkich podstawowych funkcji, które znasz. Nowy pasek stanów góry zapewnia styl, e, wygląd, przydatne statystyki profilu graczy i lokalne przypisy dotyczące podróży. Czyli strona główna jest zawsze dostępna i możliwy powrót do ekranu głównego. Stałe szybkie menu zapewnia wygodny dostęp do wszystkich funkcji z gry dowolnego ekranu. Zaaktualizowany przycisk pozostaje w twoim połączeniem ze światem, jest gotowym, aby zabrać się e, zabrać się z, po, z powrotem, zabrać się z powrotem na drogę. Dzięki za zapoznanie się z naszą kwestią ekranu głównego. No i teraz tak. Ja my sobie zrobimy jakieś szybkie zlecenie dzisiaj.
Witam, witam, live streama. E, To jest mi pierwszy raz z, z pełnej wersji, jakby co. To co mi... Wy- Dajcie mi jakieś szybkie zlecenie. To może to. Yy, karma dla zwierząt. Karma dla zwierząt chyba zrobię. Dobra, karma dla zwierząt. E, od ósmej rano do czternastej pięćdziesiąt jeden. Trochę to potrwa. Ale lecimy. Eee, przyjmij zlecenie. Let's go! Jedziemy. O kurde, ale już. Nie pa- siedem... siedem <laughs> godzin jazdy! <laughs> Ej, nie, nie, dobra, to jest najlepsze chyba, co ja zrobiłem kiedykolwiek w życiu. siedem... Ja pamiętam, w ogóle pamiętam. Nie, dobra. Dobrze, mamy też nawigację, to wiemy, gdzie tu jechać, ale... Musimy tu skle... Oj, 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 oj. To nie, nie wiem, czy ja jechałem przy... Nie mam. To jakby co to jeszcze nie mam. Jakby co to widzowie jeszcze dziesięć godzin spania, panie. To będę miał. Nie, to jest ty. Światła, ale gdzie światła są? Na jakim klawiszu? Wiemy. Czekajcie. O, o, musimy jechać. I teraz w którą stronę mam jechać? Tu. No, no i co się wpycha? Dobra, jedziemy. Tak się już robi jasno. No nie, na ciemno. Ale gdzie ja tu... Ale gdzie ja tu mam światło, widzowie. A, o, to jest, nie no, to jest fajniejsza wersja niż ta dymówka, widzowie. Masz nową wiadomość, a ja nie chcę jej czytać. Nie, coś nie. Jest gdzieś sobie to. Czekajcie, widzowie. Czekajcie, widzowie, chwilę.
Dobra, widzowie. O, e-mail. E. A dobra, to już miałem kiedyś. Klawisz L. Dobra, jedź. No ale kliknąłem klawisz L. O, jest. O, jest. Mamy coś. Tak, widzowie, możecie w ogóle widzowie mnie zaobserwować teraz na, na tym, na e, TikToku teraz, tam już dzień. Tam teraz jest trailer do tej piosenki, co będzie jutro. Już to macie napis na górze. Jutro będzie piosenka. O kurde! Nie wiem, ja nie umiem kierować tym, dlatego chciałem, że lepiej się jeździ na tym, na kierownicy, ale ja jeszcze nie mam kabla do kierownicy i to muszę sobie go załatwić. Jak sobie załatwię klawisz, znaczy jaki klawisz? E, kabel do kierownicy, to będę grał na kierownicy i będę wtedy już, no, jedziemy. No kurde, widzowie, co to zrobić? Ej, ja nie... Ja nie mogę, widzowie. Czekajcie, widzowie.
Nie, widzę, ja nie wiem, co ja mam teraz zrobić, widzowie. Próbuję wstać. Czy nie masz dostać się transmisji? F jeden. O kurde. Dobra. Mamy jeszcze jedną trasę. No to nieźle zrobiłem. Z tym ciężarówką. Ja nie mogę, jaki ze mnie... No, ja jestem niezłym ciężarówkarzem. Bo kiedy mi się tak nie, nie stało, żebym miał tak. Uszkodzenie na trzecie sześć procent. No i... To troszkę sobie pojeździmy dzisiaj. Za osiem godzin mogę... No, moja postać może dopiero spać. Tylko zdążmy, zdążmy, zdążmy. O, muszę się teraz zatrzymać. Ja muszę jechać w tamtą stronę. O, jedziemy. I zdążymy. O, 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 jeszcze dziewięć godzin jazdy. Jedziemy sobie w dal. Jeszcze siedem godzin jazdy. O, o, o. Dobra, to nie wiem, czy to przypadkiem nie przydzielę tego live'a na jutro jeszcze. Albo na pojutrze. Nie no, na pewno na jutro jeszcze go przydzielę. Chyba że uwinę się z tym jakoś.
Ja znam tą trasę, bo grałem już nią na demówce kiedyś. Często grałem, jeździłem sobie na demówce. O kurde, muszę gdzieś tu jechać, jak... O, tam jest stacja paliwa. Muszę tam jechać. Mało, ma, mało tego paliwa. Jedziemy sobie, widzowie. Jeszcze mamy dwieście sześćdziesiąt trzy minuty jazdy, trochę tego jest. Powoli, żeby się nie wywalić tak jak poprzednio. O, jest jakaś ciężarówka. Dobra. O. Na staranie. Zaraz mamy stację paliw, też zatankuję sobie. Idziemy sobie, mamy czter-, jedziemy czterdzieści trzy na godzinę. Fajnie, że tak pokazuje, widzowie, to, że e, ile jedziemy na godzinę, ile ten, ile w trasy to mi też wtedy pokazywało, ale ile się może spania. Stacja paliw mogą być wykorzystane do tankowania swojego pojazdu, więc my sobie zatankujemy, zatankujemy. Koszt paliwa pokryje pracodawca. Dobra, jedziemy, widzowie, kontynuujemy trasę, bo trochę nam się zostało dzisiaj. Znaczy to nie trochę, tylko dużo. Mamy pełny zbiornik. Powinno to wystarczyć na jeszcze sześć osiem godzin jazdy. A w tej grze to szybko leci, jak nie, bo max to szesnastej dwadzieścia chcę robić tego live'a. Więc y, powinniśmy się wyrobić w czasie. Jak nie, to przełożę na, na jutro. Ile na górze macie napis, że jutro piosenka, widzę, tak, jutro piosenka jest. Nazywa się Furia. sześć godzin e, trasy do mety. Jeszcze. No troszkę tam zostało tego jeszcze. Nie wiem, czy się wyrobimy dzisiaj. W ogóle dziękuję za te tyle subów, to jest naprawdę dla mnie nieobliczalne. I dzięki wam mogłem właśnie założyć TikToka sobie. Jeszcze będzie pięć godzin jazdy. Więc już powinniśmy zdążyć. O, to o. Nie no, myślę, że będzie więcej live'ów teraz, jak mam tą pełną wersję, to myślę, że będzie więcej live'ów na, live'ów na pewno w ferie. Oj, my musimy skręcić tu, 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 tu. Jaka mała traska. Nie wiem, co jest. Jedź.
O. Taka matracka teraz nam się dobrała. Jedziemy dalej, jeszcze pięć godzin i pięćdziesiąt dwie minuty. Nie wiem, co to się stało. Ale my jedziemy dalej, widzowie. Do czternastej był tam rozkaz, że do czternastej. Jeszcze pi- dużo jazdy przed nami. Jest piętnasta czterdzieści pięć, powinniśmy się wyrobić. O, autostrada! To będzie szybko, teraz przejedziemy sobie. Może teraz trochę przyspieszymy czasu, no bo autostrady zawsze mają tak, że przyspiesz- przyspieszają czas i szybko się jedzie. A jeden to jest. A jak gdyby, jeśli nie wiedzieliście, to będzie mój kolejny album. Co się stało? Ja zrobiłem. O kurde. Co ja zrobiłem z tą ciężarówką? No cóż, jeszcze mam pięć godzin jazdy. Gdzie je, mam jechać prosto, dobrze.
Można ma, ma teraz jechać sześćdziesiąt. Jeszcze pięć godzin i trzydzieści minut jazdy. Powinniśmy się wyrobić w czasie, ale wątpię. Fajna by była taka droga przez cały czas, to wtedy. Bo patrzcie, mieliśmy ileś tam sześć godzin. Tutaj w pewnym czasie mieliśmy jedenaście, teraz mamy siedem. Szybko to idzie, widzowie, za niedługo to powinniśmy skończyć. Szczególnie z tą. Z autostradą. Idziemy, widzowie. Idziemy, widzowie. A i dzisiaj w ogóle za... A skończę to chyba będzie go, go, około, około godzinki do premiery pier-, pierwszej piosenki na kanale Brondel Music. Na, moja pierwsza piosenka na kanale raperskim z, z kolegą. Więc musicie, widzowie, koniecznie być. Jeszcze cztery godziny jazdy. Ja myślę, że tak to dwóch godzin jazdy zrobimy i potem. Bo chyba to cztery godziny. E, to jeszcze dużo, to jeszcze mam dużo czasu.
To się, jeszcze sto siedemdziesiąt cztery minuty łącznie. Jeszcze powinniśmy się wyrobić z tym czasem. Lecimy, widzowie, dalej. Jeszcze prawie cztery godziny trzydzieści minut jazdy. Jechał na tym, na... Dalej tam, a ja już nie mogłem tam jechać, bo nie miałem tam nawigacji. Jedziemy sobie, widzowie, teraz. Już godzina, jeszcze cztery godziny i dwadzieścia osiem minut zostało. Ja myślę, że zaraz zakończę tego live'a, bo nic się na nim nie dzieje. Dobra, to ja dziękuję wam za live'a. Ja wam dziękuję za tą, tego live'a. To by było na tyle. Dziękuję wam i do zobaczenia.